Konkursy będą, nawet jutro zapowiem dwa. Uwaga, aha, konkursy właśnie, dobrze mi przypomniałeś. Konkursy będą jeden bardzo duży, co 2 miesiące, miesiąc albo co 3 miesiące. Tak mniej więcej planuję. Tylko to już mówimy, widzowie, o takiej skali, że wszelkie diss challenge to jest prawdopodobnie 2000 plus zgłoszeń, może nawet 5 koła, patrząc kurwa po tym, ile was jest obecnie. Więc tam pula nagród będzie pewnie adekwatna. Przypierdolę z 20-30 koła i będzie bardzo, bardzo mocna, że tak powiem, jak to się mówi? Daj mi kurwa słowo, czatowniku kochany, proszę cię. Selekcja, właśnie, selekcja będzie, widzowie. Tak, żeby to zmieścić w jednym streamie. Będziemy siedzieć tu, kurwa, jurorzy, we trzech z kartkami. Kurwa Japczan, kurwa Popo, będzie zajebiście, kurwa, od 1 do 10, kurwa, i pokczamp. I będą mam talenty i będzie wszystko, a powiedzmy, że co tydzień, dwa, miesiąc, co miesiąc, to jest kurwa idealny okres. Będą takie też mini konkursy organizowane na Discordzie, oczywiście będę mówił o nich na streamach. Jutro zapowiem jakiś, ale mogę wam na przykład, wiecie, zajawić, że mini konkursy mówimy bardziej o tym, że coś typu pokaż swoje stanowisko, zrób dobry uczynek i pokaż najlepszą sztuczkę swojego zwierzaka. To są mini konkursy, które zajmą pewnie godzinę, dwie streama. No i będą to raczej zgłoszenia typu takie shorty, 30 sekund macie na dany temat konkursu i tak będzie, no. Taki jest plan też streamowy.